Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mi się udało znaleźć w hodowli gniazdo mysz. Patrzcie, jaka tu jest jedna malutka taka. Jak, wydaje mi się, że gdzieś tak w fazie rozwoju to jest tak jak królik dziesięciodniowy, tam do siedmiu dni, bo widać, że już ma lekką sierść, ale nie jest różowa i no już ma kolor. Generalnie o tu jest to gniazdo, bo zobaczyłem sobie, że jest jakieś coś tam zaplecione. I chciałem sobie to wygarnąć z tego tutaj, z tej wnęki i tak wygarniam, wygarniam, nagle wylatuje jakieś, jakaś mysz dorosła, a potem wygarniam, widzę, że jakieś młode są. Zaraz włożę tego młodego. On tu wypadł, jak go wyjmowałem, jak tam rozgarniałem. Może niech się tam zakopie. Dobra, już zakopałem go. To już nie będę wkładał tego puchu. Tamta matka sobie założyła gniazdo. A tutaj mam łapkę. Nie będę na razie tych młodych zabierał stąd, żeby ona wróciła. To akurat powinna się w łapkę złapać. Przesuniemy ją tam trochę bliżej, tak żeby miała... Łoj! A, będę musiał uzbroić drugi raz. Dobra, to może wam pokażę, jak to robię. Gdzieś ten śrubokręt. Najpierw niech się złapie matka, potem najwyżej te myszki odrzucę kotowi. No szkoda ich, że akurat dopiero się uda złapać ją, jak już ma małe myszki, no ale nie mogę ryzykować, że mi jakąś chorobę do hodowli przyniesie. A właśnie mysz jako gryzoń to podobne zwierzę i myślę, że mają bardzo podobne choroby razem z królikami. Ech. Dobrze jest to robić śrubokrętem, żeby sobie palca nie przytrzasnąć. To jakoś tak średnio widzicie, no ale nic wam nie poradzę. Noż, dobra, trochę inaczej. Kurde. Już wcześniej sobie jakoś łatwiej, wcześniej sobie jakoś łatwiej uzbroiłem to. Ale tutaj na przynętę jest kawałek słoninki.
O, dobra, udało się. No, dobra, tak trzeba uzbroić w tym miejscu, gdzie stoi. Już dwa razy próbowałem przestawić. Coś tam widzicie. Już dwa razy próbowałem to przestawić uzbrojone i się nie udało. Dość mocna ta sprężyna. No. Ojejku, już mogłem to tam zostawić. No już myślę, że może dzisiaj się uda pozbyć, bo ta myszka to już tak od dłuższego czasu mi tutaj latała po hodowli. Po pustych klatkach sobie wyjadała resztki zboża, zauważyłem, bo tak taki zapach specyficzny myszy zostawiają. I no kurde, zaraz mi coś weźmie. Dobra, ja sobie tu uzbroję poza odcinkiem. W następnym odcinku zobaczycie, jak się... Podpowiem wam, czy się udało złapać te myszy. No i do zobaczenia, trzymajcie się. Myślę, że się widzimy w najbliższym czasie za jakoś dwa tygodnie, jak się samice okocą. Mogę wam jeszcze pokazać, co tam u nich. O, ta już zaczyna powoli robić gniazdo. To już ją z poprzednich odcinków znacie. Ma dość ładny brzuch, o tam coś tam układała, ale jeszcze sierści nie darła. Tu mamy tą, ona też bardzo ładnie się nabudowała w czasie ciąży. I ta czarna, tu też widać świetnie, jak brzuch ma duży. W, w proporcji do reszty ciała. Też o te cztery samiczki pozakacałem. Ta jedna ma podgardle ładne. O, tu widać, jaka jest gruba, ale nie jestem pewien, czy ona jest w ciąży, bo ona taka wcześniej już była grubsza. Ale nie wiem. O, ta ostatnio była dopuszczana, bo nie pobrała na początku listopada, to była ta. I ta szara ym, szynszylowa dopuszczana drugi raz, a ta na pewno pobrała biała. Widać po brzuchu. Więc o te dwie się trochę później okocą, a reszta tak myślę, że gdzieś w przeciągu tygodnia, pierwszego, pierwszy tydzień grudnia do drugiego tygodnia. No to trzymajcie się, cześć.